Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie starter pack. Wleciała we mnie jakaś paczka. Podejrzana. Widzowie, znikąd jakaś paczka. W ogóle to nie rzucił ten pan z kosmosu. Nie, to nie on, nie. Widzowie, przeczytam sobie. To jest paczka, jeszcze jest jakiś liścik, widzowie.
Tak. Piękny mamy tutaj, widzowie, znaczek.
Dokładnie tak piękny. Haha, musisz strzelić nożyce, żeby to pakować.
No to, to przenosimy.
Dobra, lecimy z tym. Widzowie, tutaj jestem ja. I teraz widzowie odbija się, a ja raz. Odbiję sobie. Jestem widzowie Pro Sigma i lecimy. No co?
Bardzo piękna, widzowie, mamy nożyce.
W wstępie widzowie chcielibyśmy też podziękować za tyle subskrypcji. Nie wiem, jak wy to robicie. A my co, przechodzimy do otwierania paczki. Możemy to zdjąć, bo mnie to denerwuje. Dziękujemy, do widzenia. Do widzenia. No i teraz możemy lecieć. Widzowie, my przejdziemy do otwierania naszej paczki.
Jesteśmy ciekawi, co tam jest.
Ciekawe, co tam jest.
Duża puszka.
O kurde, duża puszka, widzowie. Za, za mocne tej puszeczki.
Oczywiście tej puszeczki nie mamy.
Do góry nogami.
Nie mamy.
Pozdro. Oczywiście tej puszeczki nie mamy.
No.
Więc ona już u nas nowością. No i widzowie. Widzowie. Jeżeli tu będzie kawałek koszulki, to ja skaczę po lampie, dobra?
Muszę, muszą być trzy pacuszki.
To ja skaczę po lampie, okej? Zaczniemy sobie. Lecimy, widzowie. Ja, ja mam... To widzowie... Nie wiem w ogóle, jak ta paczka się tutaj znalazła, chłopie, nie?
No właśnie.
Nie, chłopie, ktoś mi ją rzucił na, na łeb, to jest normalnie takie...
No.
Czekaj, czekaj.
Czekajcie, proszę, mogę otworzyć?
Widzowie, lecimy.
Cyk.
Dwie. Tylko że jest jakieś grube to. Ej, tu będzie autograf.
Kurde. Nie wiem.
My widzowie lecimy, niestety nie ma, no ale zobaczymy, co będzie. Widzowie, tak się prezentuje sama puszeczka.
Niestety szkoda, że się nie trafiło.
Szkoda, no ale my przechodzimy do otwierania. Na początku te klasyczne limiteczki.
No limited, no limitki, no.
No, liczyliśmy na coś innego.
Fajne.
Paolo Maldini, Kevin De Bruyne, Anton, Anthony Griezmann, Harry Kane.
Gruby.
Ja sobie je włożę do folijek.
To ma tu.
Włożone, no i to sobie większą sobie puszeczkę odłożymy. Na, tutaj na podłogę nam. Bo ona nam, albo, albo tak zrobię. Położona puszeczka jedna. No i możemy to otwierać, tego giganta, widzowie.
Autograf. O, shield będzie.
Shieldzik jest.
Shieldzik. Nie ma autografu.
Nie ma, no niestety. Takie szybkie przejście. Gareth Bale na shieldzie.
Hmm.
Kurde, ej. Liczyłem, że będzie coś lepszego, tak szczerze.
No no jeszcze mamy na starter packa, no może...
Widzowie, jak chcecie, pokazujemy bazówki?
Nie. Bazówki sobie przejdziemy.
Dobra, to my wam bazóweczki przewiniemy.
Przynajmniej fajnie, bo się shield.
Aż, dobra, Shield to tam, mi to obojętne. Close Connection Cole Palmer. Baller. Oski. Close Connection Nikola Zalewski.
Wydaje się same powtórki.
Nie gadaj, żeby dostały powtórki.
Nie.
Baller.
Dobra.
Francisco de Camada. Back Baller. Close Connection powtórka. Dzeko.
Nie mamy go chyba.
Baller.
No nie mamy.
Castero. Close Connection. Koke. Declan Rice. Czekaj, to może to tak będzie trochę ładniej. Bobek, jesteś zdenerwowany?
No ale no to fajnie.
Tak szczerze to... Ale to no, na pewno, bo on... Bo to, bo to było mega ciężkie, to musiało coś tu być.
No.
No
Zostaliśmy oszukani.
koniec, nie? Kings of Europe. Dusan Vlahovic. Martinez Zumbedi. Kings of Europe Lime. No i tutaj shieldzik, ale ładne te karty shield, nie?
No.
Gareth Bale, go tutaj sobie odłożymy. Kolejny shield, ale nie, ale nie ten taki ładny.
Wiecie, ten taki lepszy.
I Hat-Trick Hero. My sobie go włożymy do foliki. I lecimy. Kurde, Gareth Bale włożony. No wejdź, koleżko. No koleżko, no bo się nie polubimy. Dziękujemy. Się prezentują w folice.
Papierek sobie tam wyrzucimy.
Dobry traf, papier też tam połóż. No i tutaj teraz jest ten starter pack. To można z niego dropnąć.
Liczymy, że coś będzie.
No i to można z niego dropnąć, widzowie. Liczymy, ja liczę, tak szczerze, widzowie, powiem tak. Jak się nic nie dropnie fajnego, będę lekko podłamany, ale i będzie git.
Dobra.
Ale może będzie git.
Najważniejsze, że mamy album.
Znaczy mamy album, no to album. To na początku wam pokażemy, jak się prezentuje album. I taki trochę
Co?
ten, ym, chudy ten album, jakby taki nie gruby, nie?
No bo tam nie ma kart chyba pod spodem.
Tam nie ma aż tak dużo kart chyba, nie? Ale nie, ogólnie patrz jaki chudy. No starej sobie to odłożymy na bok, bo tam w środku są saszetki, ale...
No. No.
Aha, tutaj są te tak.
Tu mamy książeczkę.
Tutaj, i tutaj stara rozpiska.
Tu książeczka.
Pie Czy nie ma gry pierwszy raz? Tej takiej głupiej? I nie ma gry pierwszy raz, to bardzo dobrze.
Nie ma chyba. To jest fajne, że nie ma gry.
I to jest bardzo dobrze, że nie ma jakiejś głupiej gry. Są te dwie rozpiski.
I w książeczce. No to sobie zobaczymy książeczkę.
Książeczka tu jest.
No i właśnie są pokazane te karty. Tutaj są właśnie te najlepsze, które by, my byśmy chcieli dropnąć. To jest Lionel Messi Goat, o ten tutaj. No i
Pewnie się dzisiaj nie uda, ale...
o właśnie, na to liczyliśmy, widzowie.
Kawałeczek kosulecki.
Na to, ale niestety się nie udało. Gold Rush i tutaj są te karty, które już wam pokazywaliśmy. No właśnie, lecimy, widzowie.
Dobra.
Z saszetkami. O, albumik to tak się prezentuje.
No, albo chyba tutaj położymy.
To jest to. Tyle?
Tyle? Tyle!
Tak, tyle no.
Ta zasadka, no wąt...
Jedna jest.
wątpię, że tu coś będzie.
Jak, jak ona jest jakaś chuda. Ej, i tu, tu, i tutaj niby jest dwanaście kart. No, no dwanaście powinno być.
Pięć.
No.
No ale pięć jest.
Dobra, no otworzymy sobie to.
Ale tu jest dużo.
Nie wiem, co to jest, widzowie, ale...
No to są takie dodatki. Nie wiem.
Jakaś cała drużyna fajna, no a nie. A dobra, już rozumiem, o co chodzi. White Gold! Kylian Mbappe, widzowie! White Gold! Więc to jest bardzo dobry traf. Ja go sobie zapakuję w folijkę.
Ale on tu był gwarantowany chyba.
No raczej tak.
Znaczy, no był to Skaland.
Czekaj, zobaczymy sobie.
Nie, nie otwieraj laki.
Nie, już widzę, że tam nic nie będzie. Jest tam ten papier z kodem rabatowym.
No.
Jakie gówno.
Ale skąd wiesz, że nic nie będzie?
No nic nie będzie, bo tam jest tylko jedna karta, no.
O. No to trochę słabo. Kto otwiera tą sasetkę?
Jan Oblak. Granit Xhaka. No dobra, to powtór... O, Wrocław finał jest.
No.
No tak.
Mm, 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 mm.
Defensive Rock. Tutaj mamy dwóch. Też odkładamy. Great Baller. Cross Connection. No i teraz mój brat otwiera to.
Mogę otworzyć? Widzę.
Lucky Pack jest tragiczny. Gdzie ty dajesz Lucky Packa?
Tam go położyć.
Gdzie?
No tutaj.
Tam jest taki. Widzę ten głupi kod rabatowy.
Kurde.
Nie mogę się otwierać.
Nie. Ale to jest chyba będzie naj, najgorszy drop ogólnie, widzowie. Więc no to nie pokazuję tego. No to dobra, widzowie, macie, proszę bardzo, bo tutaj są te same bazóweczki, nie?
Mhm.
Trener.
Haaland, dobra, myślałam, że powtórka się tu robi.
No, wszystkie bazówki pomijamy, tak? A ty chłopie ciągle trzymaj.
Ancelotti, kurde.
Te.
Tu, dobra.
Bright Baller. Słabo, widzę, jestem podłamany. Croft Connection, Xavi Simons.
Haaland.
Erling Haaland. White Gold. White Gold. Folieczka, widzowie. Hmm,
I ostatnią kartą jest
Kto? Knop.
Ancelotti.
Master Carlo Ancelotti. No i dał. Co tu będzie?
Ten lucky. Kod głupi jest rabatowy. A to set, no nic.
Nie no. Dobra. Zażygam się.
To, to, to jest najgorszy chyba, jaki otwierałem.
To jest naj...
Ale jest limitka chociaż.
No Boże, nie, jestem podłamany. Tak szczerze.
A mogę Lucky Packa?
To, to otwórz teraz. Ja powiem Samuel, no.
Kod rabatowy.
Defensive Rock. Hat-trick. Gdzie mamy Hat-trick Hero? Tutaj limiteczka Benjamin Sesko i, i Croft Connection Michael Oyarzabal. No widzowie, bardzo słaby no drop. Twardy to jest jakiś.
No nie właśnie temu. No ale przynajmniej plus, że nie trafiła się powtórka limitki.
No, no to co?
Ale gdyby się...
To co, widzowie? Chyba się z wami żegnamy.
No.
Jeszcze raz dziękujemy za wbicie, wbicie tylu subskrypcji
I nie wiemy, jakim cudem mamy tyle wyświetleń.
w moim filmie. No i co, żegnamy się z wami, siemano.